Witam. Zaczniemy tutaj w garażu. Za chwilę pójdziemy zobaczyć te łazienki. Jest osiem było przygotowanych. Zobaczymy, czy majstry się wyrobili, czyli Henryk z Bogdanem. Tu stoją ich maszynki. Jak widzicie, prawda? Jeżdżą Audikami jeden i drugi. Ja jeżdżę starym Volkswagenem Transporterem T cztery. Ale za chwilę tam pójdziemy skontrolować tą robotę, czy faktycznie tak jest, ale tu coś Wam pokażę przy okazji, bo lubię czasami się pochwalić. Dostałem coś takiego. Nie wiem, jak to się nazywa dokładnie. Możecie zobaczyć, to chyba jest sofa, tak? Po naszemu będzie, nie wiem. Drewno jest w zasadzie w idealnym stanie. Nie wiem, jak tutaj, co jest wypełnieniem, czy jest to gąbka, czy coś innego. Ten materiał trzeba będzie zmienić, bo już jest po prostu trochę powycierany. To powiem Wam szczerze, jest wymienić taki jedną, tą i z tym, to dwa dni roboty na, po, na pomału. Zrobimy na przykład coś w lawendzie albo w czymś innym. Zobaczymy jeszcze. Ja nie wiem, czy u nas on zawita ten mebel, czy nie. To różnie bywa, ale mi takie starocie się podobają. Oczywiście niektórzy w życiu czegoś takiego by do domu nie wstawili, bo jak można taki szmelc wstawiać do domu, prawda? Ale powiem Wam szczerze, że jest wiele osób, którym takie rzeczy się podobają. To ma swój klimat, taki mebel. No i lata też, tak? Ja nie mówię o tych nowych Ludwikach, które można kupić tam gdzieś też nowe, produkcję nową, tylko mówię o takich. Jeszcze nie sprawdzałem, czy nie ma czasami gdzieś pod spodem, pod spodem jakiejś nalewki producenta. Zobaczymy później, sobie ogarnę ten temat. W każdym bądź razie zaraz idę po busa, wjeżdżam tutaj i już niech sobie stoi na busie, żeby ktoś tutaj przez przypadkiem mi nie narobił biedy. Dobra, znaczy no nie biedy, tylko wziął już. Na pewno jest moje zaklepane, także nikt i tak nie weźmie. Ym... I co, idziemy na górę. Zobaczymy, co tam Heniek robi z Bogdanem. Bogdan tam szykuje coś pokoje chyba, a Heniek jako nadworny nasz glazurnik kładzie glazury. Osiem łazienek było przygotowane. Jutro mija dwa tygodnie, jak już są w pracy, więc myślę, że powinny te osiem być skończone. Tak myślę, zaraz zobaczymy. Ogólnie pamiętajcie, że Henryk pracuje też w Polsce. Glazury kładzie od dawna, od x lat. Jego syn Paweł prowadzi w Polsce firmę. Henryk jak jest w kraju, to mu pomaga. Więc ogólnie też pokażę Wam kilka ich dzieł. Teraz na przykład.
I idziemy na górę. Dobra, zobaczmy, co oni tutaj robią. Nasze majstry. Akurat przerwa chyba jest, bo cicho, nic nie słychać. Tu widać pokój wyszpachlowany. Zobaczymy, jak tu łazienka. Yy, nie ma światła, ale glazura już jest położona. Yy, zobaczymy, czy te osiem łazienek Henryk zrobił, czy nie zrobił. Trochę mu z początku pomagał Bogdan. Yy, tutaj już też glazura położona. Czyli tylko wyszpachlować i po robocie. Tutaj jak widać Henryka pokój do roboty, roboczy tak zwany. Jakieś światełka tu są. Kurczę, nie ma kontaktów, ale tu też już płytki położone. Maszyna do szlifowania. Nie wiem, czy ją widać. W końcu się dorobiliśmy. Po dwudziestu latach zawsze było trzeba ręcznie, a teraz szeryf kupił w końcu maszynę do szlifowania z odkurzaczem, taką już porządniejszą trochę. Czyli tamte cztery łazienki zrobione. Oczywiście nie zrobione jeszcze tak na gotowo, ale, ale, ale. Tu już też położona jest glazura. Aha, jest zaciągane klejem. Ciekawe, kto to wszystko robi. Tu mamy już pokój. O, ten już jest przyszykowany do malowania. Zaraz wam coś jeszcze ciekawą rzecz powiem, co z podłogą się stało. Znaczy podłoga już też jest wyczyszczona. Nie wiem, czy pamiętacie pewnie, jak wyglądała. Trzeba, czyli tu taka maszyna stoi, która, którą się szlifowało to wszystko. Tu mamy, o, tu jest chyba miejsce pracy, gdzie łazienka jeszcze nie jest skończona, ale już prawie, prawie. Tutaj pod brodzikiem jeszcze trzeba podkleić i płytki już będą. Później tutaj tak samo ściany się zaciągnie klejem tylko i, i potem szpachlą. Tu już też jest przygotowane do malowania. Włożone też są akryle. Dobrze jest. W sumie dwa tygodnie. Tu już jest też podłoga przyszykowana do klejenia desek. Co tu jeszcze? Gdzie my tu jeszcze jesteśmy? O, tu następny pokój już też jest przyszykowany do malowania. Mocno poprzecierane, ale już jest ok. Także troszkę tutaj się... O, tu jeszcze pójdzie jakiś kabel. Taki czerwony, taki. Coś takiego jak tutaj widać. Niestety nie ma elektryka, my nie wiemy dokładnie, jak to przeciągnąć, więc na razie czekamy. Bo żebyśmy mieli jakiś schemat, jak te kable mają iść, to nie ma problemu. To są od ym, pożaru przeciwpożarowe. Tu też łazieneczka już jest. Kurczę, nie ma kontaktu. Jest już skończona. Tak to wygląda. Też zaciągnięta już klejem.
No więc nie jest źle. Dwa tygodnie dopiero Heniek z Bogdanem jest, niecałe. Ten pokój coffee room, czyli taki wypoczynkowy, jak się kawę pije z rana albo, albo w czasie przerwy, też jest przygotowany już do malowania. I tutaj leży decha, która będzie tutaj szła. To jest deska taka typu berlinecka, tak? Gotowa na klika, z tym, że na klej będzie kładziona. I wam powiem ciekawą rzecz. Szeryf tą dechę zamówił w lipcu. Ta, co tutaj leży, to została jeszcze z, z wcześniejszej roboty. W lipcu zamówił i przyjdzie dopiero piątego listopada. A miało być już piątego tutaj skończona ta strona. Czyli trzeba czekać. A tu jedną łazienkę mamy jeszcze niegotową. Widzicie, tak łazienki wyglądają przed remontem. Ale nie, już sufit tu jest wyszpachlowany. O, trochę plus. E, czyli to jeszcze jest do wyrzucenia. Aha, tu pamiętam, bo tu coś z wodą jest problem, bo yy, zawór nie działa. Nie można zakręcić, trzeba cały pion gdzieś zakręcić i dopiero wtedy zrobić porządek. No i tutaj też mamy pokój. A tutaj byliśmy przed chwilą, czyli ten pokoik też jest zrobiony. Posuwamy się, posuwamy. Czyli na drzewo trzeba, na tą dechę trzeba trzy miesiące czekać w przyszłości. Tu kogo mamy? <laughs> No proszę. Tak się pracuje w Niemczech. Majster Henryk jest. <laughs> Przywitaj się ładnie. O, kawusia stoi, yy, papieroski leżą, telefon w ręku. No, praca w Niemczech, widzicie? Ale nie ma bossa całego, szefa. Bo Henryk tu jeździ krócej. Największym bossem jest Bogdan. Ale nie ma, gdzieś zmył się. A korytarz widzicie, jak wygląda. Tu jest zerwana tapeta, a tu jeszcze zrywa. To taki człowiek, którego nam dali. Taki hausmeister. Jak ma trochę czasu, to przychodzi i tam dorabia. Czyli jak widzicie, siedem łazienek jest skończonych, położona jest już terakota czy glazura. Taka idzie tutaj. Teraz te betony to wszystko takie, nie? To jest metr dwadzieścia na metr dwadzieścia. Yy, takie betonowe teraz są ponoć modne. Moderne, czy jak tam się nazywa. I tyle. Yy, także co? No tutaj kończymy. Yy, muszę ich trochę pogonić do roboty, bo coś się za pomału robią. Kiedy oni to skończą? Nie, też tutaj robię, słuchajcie, tak na marginesie. Ale fajnie jest, no już pomału, pomału coś tam widać. Za tydzień pewnie będzie już wszystko przygotowane, tylko zostanie podłoga. Tak myślę, że za tydzień będą wszystkie łazienki już porobione, zamontowane kabiny z powrotem. Biały montaż my nie montujemy, robi to firma, hydraulicy robią, po prostu chodzi tam o gwarancję. Czyli my tylko zamontujemy najprawdopodobniej tu szafki takie będą jeszcze. Tu nie ma światła, czy jest? W tym nie ma. Tutaj pamiętajcie, że to nie jest taka trudna łazienka, ale troszkę roboty jest. Tu przejdziemy, więc tu jak widać w rogach są L E D y jeszcze montowane. To mam nadzieję, że widać. Jest jeden tutaj i jeden z tej strony.
Tak jak tu będzie kibelek, światło będzie się zapalało sobie przy wejściu, prawda? Pyk, to będzie zapalały się ledy i tu będzie, nie będzie takiej lampy, tylko będzie taka szafka z też podświetleniem. Że tak, no. Parę płytek niby się kładzie i ma się gotową łazienkę. Z tym, że jak widać, no trzeba trochę tych dziur, prawda, ponawycinać. Tak jak wcześniej wam tam powiedziałem, Heniek w zasadzie jest zawodowym płytkarzem. W Polsce też to robi. No i dobrze jest, no. Bogdan też robi łazienki. Trochę pomagam mu, dlatego już jest siedem prawie no, skończony, bo ja już o szlifowaniu tego, o szpachlowaniu nie mówię, to jest już szybka robota. W ciągu dnia dwie, trzy łazienki takie można na gotowo wyszpachlować pewnie. No i tyle. Czyli trzeba kończyć przerwę i nagrywanie i wziąć się za robotę. Hmm, chyba, prawda? I coś tu znaleźć do roboty sobie. Pewnie będę szpachlował te łazienki, tak myślę. Tutaj jest świeży klej. I za tydzień już to będzie wszystko przygotowane do końca, jak gdyby. A jeszcze trochę roboty jest, bo jeszcze pójdzie tapeta w koło. Na korytarz jeszcze trzeba zrobić, na korytarzu trzeba zrobić obniżany sufit. A jeszcze wam powiem jedną rzecz. Ta szpachla, ale to <clears throat> może nagram o tej szpachli, jest zupełnie inna. Pierwszy raz taką szpachlą robimy. To jest szpachla wapienna. Ja jeszcze nigdy nie robiłem taką. Ta szpachla wapienna troszkę tam się różni od tej gipsowej, zwykłej takiej. Aczkolwiek szpachluje się podobnie, tylko troszkę gorzej. Ale to może wam opowiem w jakimś innym filmie, do czego ona tak w sumie jest. Ja ją pierwszy raz na oczy, że tak powiem, widziałem. Czyli nie jest źle. Siedem łazienek w zasadzie prawie skończonych. Ósma, no to tam tak jak wychodzi tutaj po dwa dni na jedną, czyli za dwa, trzy dni będzie ta ósma skończona. I osiem łazienek będzie przygotowanych. I zostanie tylko szpachlowanie, sufit podwiesić, szpachlowanie, gruntowanie, szlifowanie, malowanie i porobić podłogi. I już koniec tej strony, a później pójdziemy na drugą. Na razie. Trzymajcie się. Miłego wieczorku sobotniego.